Witam w kolejnej części, trzeciej z unboxingu Ekstraklasy dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Tym razem sobie weźmiemy trzy saszetki z przodu, trzy z tyłu. I zaczynamy. Waldek Sobota, Śląsk Wrocław, Gwiazda. Przemysław Oziębała, Górnik Zabrze. Andrzej Niedzielan, Ruch Chorzów. Hernani, Pogoń Szczecin. Zagłębie Lubin. Nazwisko się nie podejmuje wymawiać. I mamy jakiegoś pomocnika, pewnie ulubieńca. O, super. Mistrz. Waldek Sobota. Ekstra. To już, jak wiecie, drugi mistrz w tym boksie. Pierwszy trafił się Ljuboja, napastnik z Legii w pierwszym odcinku. Schowamy sobie go do top loaderka od razu. Jakby ktoś posiadał album z tej edycji, to jestem zainteresowany, ewentualnie same okładki, bo albumów to mam sporo. Dobra, saszetka numer dwa. Maciej Korzym, Korona. Michał Mak, G K S. Radek Sobolewski, Wisła, Gwiazda. Jędrzejczyk, Legia. Szmatuła, Piast. I Janicki, Lechia. Same bazóweczki praktycznie. Kolejna saszetka. Mamy Tonewa, Gwiazdę z Lecha Poznań. Alana Stulina z G K S-u Bełchatów. Łukasza Piątka, Gwiazdę z Polonii Warszawa. Rybickiego Mariusza z Widzewa Łódź. Banasia Adama z Zagłębia Lubin i Stachowiaka z G K S-u Bełchatów. Także spoko, same bazówki, dwie gwiazdy. Kolejna saszetka numer cztery.
Łukasz Trałka, Lech Poznań. Tomasz Bandrowski, Jagiellonia. Marcin Kowalczyk, Śląsk Wrocław. Akahoshi, Pogoń Szczecin. Łukasz Hanzel, Zagłębie Lubin. I jakiś obrońca. Jest to ulubieniec fanów. Ciężko tu. Pavol Stano, Korona Kielce. Okej. Te napisy są trochę tak zlane z tłem, kurczę, ciężko przeczytać, ale okej. A włożymy sobie go do takiej koszulki, bo już te przezroczyste mi się skończyły. Trzeba domówić. Przedostatnia saszetka. I mam Mirosława Radowicza z Legii Warszawa, Gwiazda. Alexis Norambuena, Jagiellonia Białystok. Obecnie chyba G K S Bełchatów. Gergo Lovrencic, Lech Poznań, Gwiazda. Michał Żyro, Legia Warszawa. Bartkowski, Widzew Łódź. I Marcin Kamiński, obrońca Lecha Poznań. Ok. Ostatnia saszetka. I na początku mamy gwiazdę Adama Dancha z Górnika Zabrze. Kamil Kuzera, Korona Kielce. Duszan Kuciak, Legia Warszawa. Genkow, Cwetan Genkow, Wisła Kraków. Aleksander Todorowski, Polonia Warszawa. I na koniec Arek Głowacki, Wisła Kraków. Ok, dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do części czwartej. Pozdro.